Witam ponownie. 19 lutego 2024, 16:45. Dzisiaj zablokowałam panią Ewelinę, bo prosiłam raz, prosiłam drugi, prosiłam trzeci. Co chwilę przysyłanie jakiejś wiadomości. Mnie nie interesują żadne Basie, czy tam Marysie, góralki, czy nie góralki, które nie płacą podatku i jak one tam robią i takie wypowiedzi, wiecie, no, kto płaci ten podatek, kto nie płaci. Ja nie będę za wami biegać i sprawdzać, czy wy płacicie, czy nie płacicie. Jakby wielu nie płaciło tego podatku, to na pewno by to już wszystko pierdyknęło. Tylko jest pełno zadaniowców, co tylko opowiadają te pierdoły i nic więcej nie robią. A wracając do Emila, bo też pani Ewelina tutaj zahaczyła o Emila, że Emil nie wie też, co robić. No i wszyscy potrzebują teraz gotowego pisma ode mnie, wskazówek potrzebują, przewodnika potrzebują. To proszę sobie psa kupić. Psy tam lubią przewodzić. Także ja żadnych pism gotowych nikomu nie będę dostarczać. Jeśli ktoś będzie potrzebował, żeby gdzieś zadzwonić, jak najbardziej mogę zadzwonić. Nic poza tym. Nie będę wam tutaj podawać na złotej tacy przepisu, jak macie żyć, bo to jest wasze życie, a nie moje. Także wszystkiego dobrego życzę i róbcie sobie, jak uważacie. Płaćcie, nie płaćcie, działajcie w swoich gminach, nie działajcie. Mnie to jest bez różnicy. Zauważyłam, że pan Roman tu w Krzyżu bardzo ostro działa. Też mi się spodobało, że mówi o samorządzie terytorialnym. I to jest dobra nazwa dla poszczególnych tutaj tych miejscowości, które oni sobie przejęli i ustalili, że to są gminy. Gminy są żydowskie, cały czas to powtarzam i to na samym początku należy pozmieniać, jeśli tylko będziemy dążyć do upadku tego starego systemu. Także już przekazuję tu głos Emilowi, jest nagrane właśnie z KRUS-em, z kasą ubezpieczenia. Dla nich to jest bez różnicy, czy jest ustawa, czy nie jest ustawy, to te kobiety, one tam siedzą kilka lat i one już po prostu tak to królestwo mają opanowane, że co ich interesują rolnicy. Rolnicy ich nie interesują. Ja nie płacę teraz, już nie pamiętam, albo od 2, albo od 3 lat, bym musiała to sprawdzić, bo bardzo szybko leci. A cały ten czas, a cały czas protestuję od początku srandemii. Od początku i to wam będę powtarzać. I proszę mi pokazać drugiego człowieka, który zrobił tyle, co ja dla narodu polskiego. Wtedy zaczniemy dyskutować. Także oddaję już głos Emilowi.
Poczekać na połączenie. Aby Zapoznać się z polityką ochrony danych i RODO, prosimy wybrać 1.
KRUS, sekretariat, dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałbym uzyskać informację odnośnie placówki terenowej w Kutnie i kto jest obecnie kierownikiem.
Ja pana połączę z kadrami, dobrze? Bardzo proszę.
Dziękuję.
Kamerka, proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem uzyskać informację odnośnie placówki terenowej w Kutnie i kto jest aktualnie kierownikiem tej placówki.
Kierownik jest nieobecny, nie świadczy pracy, pani kierownik. Natomiast jest osoba, której powierzono obowiązki kierowania placówką.
Aha.
Ale kierownik jest, a kierowniczka jest nieobecna. Mhm.
A na jakiej podstawie to się odbywa?
Obowiązujących przepisów prawa.
No, tak, ale jakich? Których?
No dobrze, a dlaczego zadaje pan te pytania i w ogóle może by się pan przedstawił, bo nie wiem, z kim rozmawiam.
Ja też nie wiem, z kim rozmawiam.
Anna Lamenta, kierownik Wydziału Ogólnego ORK w Łodzi.
Moja godność Emil Pawlina.
Mhm.
No, pytam się w związku z artykułem 7 Konstytucji i 6 KPA.
Wie pan, no, zgodnie z przepisami ustawy z 20 grudnia 90 roku o ubezpieczeniu społecznym rolników, to prezes kasy prowadzi politykę kadrową i prezes kasy wskazuje osoby, które mają wykonywać, świadczyć pracę na stanowiskach kierowniczych.
Rozumiem. A teraz przerwę.
W tym jest tak?
Chciałem zapytać, kto jest prezesem kasy?
Aleksandra Hadzik, to jest na naszej stronie internetowej ogólnie dostępna informacja.
Kto?
Aleksandra Hadzik, to jest na naszej stronie internetowej opublikowana informacja.
Tam jest, że prezes KRUS to jest. Nie, że prezes kasy, tylko że prezes KRUS.
No KRUS to jest Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, czyli w skrócie kasa, tak. A KRUS to jest skrót z pierwszych liter naszej nazwy. To jest jedno i to samo. Kasa czy KRUS.
A jakby to było jedno i to samo, to by w ustawie było napisane, że KRUS, a jest napisane kasa.
Proszę pana, używanie nazwy KRUS. W ustawie nie jest użyty skrót KRUS. Natomiast z języka polskiego wynika tworzenie skrótów od nazw wieloczłonowych. I jeżeli instytucja nasza nazywa się Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, to zgodnie z zasadami obowiązującymi w języku polskim skrótem jest KRUS. Natomiast mówiąc w skrócie, Pełną nazwę, można używać pierwszego członu i wtedy używa się członu kasa. I pojęcie kasa występuje już w naszej ustawie, tak samo jak w przepisach ZUS-owskich Zakładu Ubezpieczeń Społecznych operuje się nazwą zakład, a w skrócie ZUS. To jest dokładnie ta sama konstrukcja językowa. Proszę mnie o to nie pytać, dlaczego tak jest, to wynika z języka polskiego i z sposobu konstruowania przepisów prawa.
Ale w przepisie prawa ma być prezes kasy.
Tak, Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Nie ma mowy o prezesie KRUS.
W przepisach w ogóle, powtarzam, nie występuje skrót KRUS. Skrót KRUS bierze się z zasad stosowania języka polskiego.
Mhm.
Mhm.
Tylko żeby...
A w czym pan widzi problem z tym KRUS albo kasa? W czym jest problem, bo nie bardzo rozumiem.
No bo w ustawie jest kasa, a wszędzie jest KRUS.
No tak. <laughs> No tak, tak samo jak wszędzie jest NFZ, tak samo jak jest ZUS, tak samo jak jest ARiMR. Tak, rzeczywiście w języku polskim używa się skrótów. Nasza nazwa też jest przedstawiana w postaci skrótu. Proszę się pytać Rady Języka Polskiego, dlaczego tak.
Ale skróty, jeśli się pisze, to pełna nazwa po rozwinięciu tego skrótu nie jest pisana łaciną. Ale w przypadku...
A skąd panu przyszło do głowy, że miałaby być pisana łaciną?
No bo język polski, w języku polskim tylko pierwsze człony wyrazu pisze się z wielkiej litery, jeśli mówimy o akronimach.
No tak.
A w przypadku tutaj KRUS-u to wszystko jest z drukowanych liter i nawet na tych pieczęciach waszych jest wszystko po łacinie napisane.
No tak. Kompletnie nie rozumiem, o czym pan mówi. Jeżeli nazwa naszej instytucji składa się z kilku słów w języku polskim, Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, skrótowo jest to KRUS. Pierwsze litery każdego słowa użytego w nazwie. Takie są zasady skracania tego typu nazw.
Ja rozumiem, ale
Czy pan do NFZ-u i do ZUS-u też dzwoni z takimi pytaniami, proszę mi powiedzieć?
zadzwonię.
No to śmiało.
Dobrze.
Natomiast proszę mi nie pytać, dlaczego tak. Tak po prostu jest, to wynika z zasad stosowania języka polskiego. Kropka. Natomiast nie wiem, gdzie panu rzuciło się w oczy, że jest prezes KRUS i gdzie to panu zaczęło przeszkadzać, bo nie wiem, o jakich wydrukach pan.
Nie, to nie przeszkadza. Mnie po prostu dziwi, że nie działacie na podstawie prawa. No, no na stronie jest to.
Ale jak nie działamy na podstawie prawa? Chce pan powiedzieć, że ZUS nazywany ZUS-em jest nielegalnie nazywany od lat 50., od 70., ale to jest ta sama zasada.
Ja mówię o KRUS-ie. O KRUS-ie. Ale ja mówię teraz o KRUS-ie.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych to jest ZUS, a Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego to jest KRUS.
Ale ja rozumiem, że tak można twierdzić, ale zapis jest inny.
Wie pan co, nie, przepraszam, ale nie będę z panem dyskutować na ten temat. Dla mnie jest to oczywiste, jeśli ma pan wątpliwości, to...
Przejdźmy do innych zagadnień. Przejdźmy do innych zagadnień. Proszę o podstawę prawną, o której mówimy na wstępie. Dlaczego nie ma kierownika i jaka jest podstawa prawna?
Proszę pana, a w jakim trybie pan pyta? Powtarzam.
No w trybie 7 Konstytucji i 6 KPO.
To proszę się zwrócić z pytaniem o udzielenie informacji publicznej.
Na podstawie...
To ja nie chcę panu tutaj coś, wie pan, jak mi pan przez telefon zadaje tego typu pytania, to ja je rozumiem tak, jak mi podpowiada logika. Ja nie jestem pewna, czy panu dokładnie chodzi o to, jak ja to zrozumiem. Proponuję zwrócić się na piśmie z takim zapytaniem, wtedy my udzielimy na piśmie informacji publicznej.
Czyli w tym momencie nie ma wiedzy na ten temat.
Proszę pana, ja mam wiedzę na ten temat dość ugruntowaną, pracując tu od 32 lat, odkąd istnieje KRUS. Natomiast moje doświadczenie i moja wiedza mówi mi, że na tego typu zadawane pytania przez telefon możemy się źle zrozumieć. Dlatego wolałabym, żeby pan zadał konkretne pytania, które pana nurtują. A pyta mnie pan o podstawę prawną.
Właśnie ja...
Podstawa prawna to jest ustawa z 20 grudnia 90 roku.
Tak, ale konkretny artykuł, który to jest.
Już zaraz sobie to sprawdzę, żeby panu nie przekłamać. 60. Artykuł 60. Prezes kasy powołuje, odwołuje kierowników komórek organizacyjnych, ich zastępców, centrali, oddziałów regionalnych, placówek terenowych itd.
No tak. A jaka jest podstawa, żeby na jego miejsce dać inną, nieupoważnioną osobę?
Prezes kieruje kasą i prezes decyduje o tym, to, że prezes kieruje kasą, proszę pana, to jest sam początek ustawy i to jest artykuł 2. I plus do tego jest jeszcze statut kasy, taki dokument. Z tych dokumentów wynika, że prezes jest centralnym organem administracji rządowej, natomiast i realizuje zadania ubezpieczeniowe realizowane są przez Kasę Rolniczego, którą właśnie prezes kieruje. Wszystkie zadania, które realizuje Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, są, że tak powiem, rozdzielane do wykonania przez prezesa. Czy to w postaci aktów prawa wewnętrznego, czyli regulaminów organizacyjnych, czy też w stosunku do podległych pracowników zatrudnionych w kasie, Poprzez zakresy czynności, akty powołania, upoważnienia, pełnomocnictwa itd. Dlatego to prezes decyduje i robi to na podstawie ustawy z 20 grudnia 90 roku.
No ale na jakiej zasadzie teraz placówka terenowa w Kutnie nie ma kierownika? Czy taka placówka może funkcjonować bez kierownika?
Kierownik? Tak, proszę pana, gdyż w każdym zakładzie pracy jest coś takiego jak zastępowalność pracowników. Jeżeli ktoś z nas jest nieobecny, to ktoś inny ma obowiązek go zastąpić. I tak, żaden urząd nie będzie sparaliżowany przez to, że jedna osoba korzysta ze swoich uprawnień pracowniczych i z tego tytułu jest nieobecna. I jest zastępowalność. Tak było, jest i będzie. Inaczej się tego nie da zorganizować, bo każdy pracodawca zostałby sparaliżowany z powodu nieobecności pojedynczego pracownika.
Czyli kierownika nie ma, tylko jest zastępca w tym momencie w placówce terenowej w Kutnie.
Jest osoba, która tak, jest osoba, która zgodnie z zakresem czynności zastępuje kierownika pod jego nieobecność.
Czyli to jest zastępca.
Nie, nie nazywa się zastępca kierownika, nie są utworzone stanowiska zastępcy kierownika.
Aha, no to a przed chwilą była mowa, że zastępca jest.
Nie, osoba zastępuje, a osoba, która jest na stanowisku zastępcy, to są dwie zupełnie inne sytuacje. Zastępcą kierownika to jest osoba, która jest zatrudniona na stanowisku zastępcy kierownika. I stanowisko zastępcy kierownika placówki terenowej jest na przykład w naszym województwie, w placówce terenowej w Tomaszowie i w placówce zduńskiej. To są duże placówki z rozległą strukturą i tam rzeczywiście zostały utworzone takie stanowiska. W pozostałych placówkach, tych małych, są osoby, które mają w zakresach czynności obowiązek zastępowania kierownika pod jego nieobecność.
A jaka jest podstawa prawna?
Regulamin organizacyjny KRUS-u, regulamin organizacyjny oddziału regionalnego, wydany przez prezesa KRUS-u na podstawie przepisów ustawy z 20 grudnia 90 roku.
Mhm, prezes KRUS, nie prezes kasy.
Tak, to jest, prezes KRUS i prezes kasy to jest jedno i to samo nazewnictwo.
No nie, bo w ustawie nie ma nic na ten temat. No a gdzie można ten wewnętrzny regulamin, się z tym regulaminem zapoznać?
Jeszcze raz.
Gdzie można się zapoznać z tym wewnętrznym regulaminem mówiącym o tym, że gdy nie ma kierownika, może ktoś go zastępować, tam pełnić obowiązki?
Regulaminy i zarządzenia prezesa są dostępne na naszej stronie internetowej.
Aha, i jaka jest zakładka, jakaś instrukcja, żeby tam znaleźć te regulaminy?
Wie pan co, musiałabym poszukać, ponieważ tak normalnie to my korzystamy z naszych Dostępu. Natomiast gdyby pan chciał ścieżkę dostępu, na pewno jest to na tych urzędach centralnych gov.pl i tam jest zakładka KRUS-u i jak wchodzi się na zakładkę KRUS-u, to są dzienniki urzędowe Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Aha, dzienniki urzędowe.
I tutaj proszę sobie poszukać.
No dobrze, to dziękuję. Do widzenia.
No. Do widzenia.
Ja podsumuję ten filmik. Zastępczowalność. Tak, droga pani, można was zastąpić może dwoma, trzema informatykami. A myślę, że jeden by to ogarnął wszystko. I nie jest nam potrzebne żadne wasze usługi tego KRUS-u, bo tak jak ja powiedziałam, ja chcę tylko wypadkowość. Nie chcę waszej emerytury, bo i tak nie są te składki odprowadzane tak wysokie, żeby później uzyskać. W zasadzie to wy nie gwarantujecie emerytury. Więc po co ja mam płacić wam cokolwiek? Kombinujecie z tym ubezpieczeniem już od dłuższego czasu, oszukujecie jak możecie. Jeszcze jedno nagranie i później, może jutro będą kolejne.
Dzień dobry.
Gdzie zadzwoniłem?
Centrala Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Mhm. A z kim rozmawiam?
Dariusz Komarski, dyrektor Biura Administracji Inwestycji. Z kim mam przyjemność?
Emil, moja godność Emil. Chciałbym rozmawiać z prezesem kasy.
Więc dzisiaj jest tak zwany dyżur, który jest realizowany w imieniu pani prezes, więc ja akurat pełnię to dzisiaj ten dyżur, więc jeśli w czymś mogę pomóc, to słucham.
Aha. No, chciałem właśnie...
No pani prezes po prostu dzisiaj nie pełni dyżuru, nie jest obecna.
Aha, no ja dzisiaj uzyskałem inną informację, że dzisiaj była na spotkaniu i od godziny 16 do 17 jest dyżur. Więc dzisiaj obecna była i miała być na dyżurze od 16 godziny.
Znaczy, no może pan próbować na telefon z sekretariatu pani prezes, może się coś zmieniło, tak? Natomiast ja mam przyłączony telefon właśnie zgodnie z ustaleniami i praktyką, więc dlatego odbieram.
Aha, a jaki jest numer do prezes?
No, już chwileczkę podam.
Prezes kasy.
Mhm.
Wiadomo, 22 kierunek 592 64 58.
592 64
58, jeszcze raz. Powtórzę, 22 kierunek 592 64 58.
22 59, później jest 26
Tak. Tak.
i 85 końcówka.
Nie, jeszcze czwórki pan zapomniał. 458 końcówka.
4, 6, 8.
458.
4, 5, 8.
22 592 64 58.
A no to pod taki numer dzwonię.
No to tak, no to w takim razie jest, no ja tak myślę, że on jest przełączony, bo tak, ale to podaję panu numer faktycznie, bo być może ktoś, coś się zmieniło, że ktoś odbiera, natomiast oficjalnie ja dzisiaj będę dyżur tego w ramach jakiejś skargi wniosków.
Tak, właśnie takie mam żądanie wyjaśnienia, dlaczego w ustawie jest mowa o prezesie kasy, a wszędzie, gdzie się nie napotkam, jest prezes KRUS. I to nie wynika z języka polskiego, bo w ustawie jest jasno określone, że Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego jest zwana kasą, a nie KRUS.
Mhm.
I tak samo na stronie internetowej gov.pl jest prezes KRUS, a powinno być prezes kasy. Z czego to wynika? Jaka jest podstawa prawna?
Ja nie chcę tutaj jakieś dywagacje prawne wychodzić, natomiast faktycznie no, prezes kasy jest prezesem całego KRUS-u. Natomiast jeśli pan mam...
Ale nie ma czegoś takiego jak KRUS. Ustawodawca nie przewidział akronimu do zdania Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Jest tylko, że zwany jest dalej kasą, nie KRUS. Więc jeśli nie ma KRUS, tylko kasa, dlatego też powinien być prezes kasy, a jest prezes KRUS, który nie ma delegacji ustawowej.
Mhm, gdzie to w ustawie o ubezpieczeniu?
Tak.
Mhm.
No, rozumiem, no przyjmuję pana jakby opinię.
Znaczy, to nie jest moja opinia. No, ja działam na podstawie 7 artykułu Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i 6 KPA.
Mhm.
Ja jestem organem konstytucyjnym, zwierzchnikiem władzy i właśnie zgłaszam takie przestępstwo, ponieważ wszystkie pisma, które tu są kierowane na mój adres, są podpisane przez prezes KRUS, który de facto nie istnieje prawnie. To jest przestępstwo. Tak samo chodzi o placówki terenowe. Placówki terenowe w swojej nazwie zawierają miejscowość. Zaś u mnie jest placówka terenowa KRUS. Nie istnieje taka jednostka organizacyjna, ponieważ właśnie, tak jak wspomniałem, po nazwie placówka terenowa ma być wymieniona miejscowość, w której ta placówka funkcjonuje.
No, myślę, że w praktyce tak jest właśnie, że zawsze jest wskazana placówka terenowa w Słupcy, w Gostyniu i tak dalej.
No tak. Tylko że w piśmie, które otrzymałem, nie ma właśnie tej nazwy konkretnej. To jest kolejna niezgodność. Owszem, adres jako tako się zgadza, ale nie zgadza się nazwa tej jednostki. U mnie na przykład powinno być placówka terenowa w Kutnie, a w piśmie jest placówka terenowa KRUS.
Mhm.
Jeszcze rozumiem, jakby to była kasa, placówka terenowa kasy, bo zgodnie z ustawą ma być kasy.
Mhm.
A tutaj nie dość, że nie ma miejsca powinno być w Kutnie, albo powinna być placówka terenowa kasy, jeśli już.
Mhm.
No.
No tak. No to tutaj wydaje się, że no, to jakieś pismo przyszło, nie wiem, z oddziału czy z placówki terenowej.
Tak, placówki terenowej. Ja właśnie składałem takie żądanie, zarzuty postawiłem tej placówce i do dnia dzisiejszego nie otrzymałem odpowiedzi.
Placówki, aha. Mhm.
To jest pismo z 26 października 2022 roku.
No ale to do placówki pan pisał terenowej czy do oddziału regionalnego?
Do placówki terenowej.
Mhm. No to może pan do oddziału, do oddziału regionalnego powinien skierować ten wniosek, zażalenie, czy jak pan to nazwał.
Zarzut. Zarzut nielegalnego funkcjonowania.
Bo to...
No to jeśli ja bym coś sugerować, no to
A jakie podjęte zostaną kroki w związku z tymi moimi zastrzeżeniami?
napisać. Proszę?
Jakie zostaną poczynione kroki prawne w związku z przedstawionymi zastrzeżeniami?
No, ale to ja nie wiem, jak pan ma jakby jakie oczekiwania, no nie do końca rozumiem pana.
No, żeby ta firma nie wprowadzała w błąd, bo zgodnie z ustawą ma być prezes kasy i ma być kasa.
Mhm.
A tutaj zaś jest prezes KRUS, placówka KRUS. To jest już ta niezgodność, wprowadzenie w błąd.
Dobrze, ja mogę panu jedynie przekazać, że mogę przekazać to do Biura Organizacyjno-Prawnego, żeby się ustosunkowały do tego, a pan jeśli ma potrzebę, no to może pan jakby sformułować to w trybie, nie wiem, pisma czy jakiś maila.
Dobrze, ja wyślę odpis tego pisma, które było kierowane do tej placówki terenowej i będę czekał na odpowiedź prezesa kasy.
No myślę, że to pan jak najbardziej, czy do prezesa, czy do oddziału regionalnego, który nadzoruje placówkę, przekazać to. To było wyjaśnione.
Dobrze. To dziękuję za rozmowę i do...
Jeszcze raz mogę prosić pana jakiś kontakt, czy imię, nazwisko, czy też jakieś, jeśli pan mógł, ja tu też muszę sporządzić informację.
No ja zwierzchnik władzy Rzeczypospolitej Polskiej, konstytucyjny organ. Na podstawie artykułu 4 Konstytucji.
Dobrze, czyli tak mam wpisać. Rozumiem, dziękuję.
Dziękuję za rozmowę, do usłyszenia.
Do widzenia.
Ja tylko dodam, że Emil tutaj napisał mi z panem, którym rozmawiał, Biuro Administracji i Inwestycji, dyrektor biura Artur Konarski. I jest numer telefonu i faks jest podany. No i przedstawił się jako Dariusz, a nie Artur. Więc tutaj ludzie, no dla nich jest to obojętne, czy oni się tak przedstawiają, czy tak. Dopiero tak jak zawsze wam mówię, jak się do dupska człowiek zaczyna im dobierać, no to wtedy zaczynają już troszeczkę myśleć. A tak to jest im obojętne, ważne, że kasa na konto spływa. Ciąg dalszy nastąpi. Spokojnej nocy wam życzę. Wszystkiego dobrego.